Witam serdecznie, Oskar.
Siemano.
Pierwszy raz w takiej formie dzisiaj robimy wywiad. Okulary, kurde, taką stylówę teraz rzuciłeś?
Do wąsa mi pasuje.
Nie pasują?
Nie, pasują właśnie.
Powiem ci szczerze, ja cię nie poznałem przez moment, nie?
Przez tego wąsa?
Tak, no tak wiesz, siedziałeś tam i mówię, kto to jest? Patrzę, to Oskar Wierzejski.
Oskar 2.0.
Oskar 2.0. Słuchaj, dzisiaj widziałem, że mocny dym z Alanem Kwiecińskim. Co się dzieje?
No tam mocny, co? Wypowiedział się na mój temat, więc musiałem odbić piłeczkę. No.
A jeśli chodzi o taki autentyczny konflikt pomiędzy tobą a Alanem, może to skutkować w przyszłości jakąś walką?
No słuchaj, no ja wszystkie walki biorę do tej pory, które mi oferują, więc jestem na wszystko otwarty.
Jakie przygotowania do Filipa Bątkowskiego, bo to jest trudny rywal.
Bardzo dobrze.
Boksersko bym powiedział, nie byłby taki trudny, ale w MMA jest trudny.
Oczywiście, że nie. Słuchaj, no trenuję jak na mistrza świata, nie? Ja zawsze z szacunkiem podchodzę do kibiców, do wszystkiego i muszę dać siebie wszystko, czyli muszę być wytrenowany.
W międzyczasie zaatakowałeś partnerkę Filipa Bątkowskiego. Gdzieś to się odbiło szerokim echem w internecie. Akurat ja z nią robiłem wywiad. <laughs> Nie wiem, czy...
No to widzisz, no i to jest właśnie, wracamy do tego, że ja ją zaatakowałem, a ona robi wywiady, więc jakby nie chciała, żeby była poruszana i tak dalej, to by nie łaziła na takie gale, ani nie walczyłaby na nich, więc miałem prawo do tego, żeby wyrazić swoją opinię na ten temat.
A jak twoim zdaniem sytuacja z OnlyFansem jest? Czy to jest dobrze, że OnlyFans i kobiety pokazują się na OnlyFansie, mogą się zaprezentować? Bo są różne opinie, często rozbieżne w tej materii.
Słuchaj, nie wiem, OnlyFansiary dla mnie to niespełnione modelki są po prostu, albo osoby, które szukają łatwego zarobku poprzez swoją urodę i sprzedają nagość w internecie.
Ale wiesz, ja patrzę na przykład na to, co dzieje się w UFC i na przykład wiele zawodniczek pokazuje się.
Ale to pokazuje się, ale na przykład z tego, co mi wiadomo, Karolina Kowalkiewicz robi, a nie są to aż tak pikantne zdjęcia, jakie widziałem tam, na tym polskim naszym OnlyFansie.
Masz wykupionego czyjegoś OnlyFansa?
Nie, nie mam. Dla mnie to jest w ogóle wstyd chyba kupować takie coś, bo tak jak pisałem komuś na Twitterze, odpisywałem, jak chcesz sobie zwalić skarpetę, to idź pornola odpalanie, kupujesz jakieś zdjęcia, które są ogólnodostępne i dużo osób wie w Polsce, na jakich stronach można dostać te nasze gwiazdeczki, więc to nie jest też problem, żeby to doszukać się.
Słuchaj, zapytam ciebie tak, bo to będzie trudny pojedynek, bo Filip już niejednokrotnie udowodnił, że zaskakuje swoich rywali, tak? Pojedynek z Denisem Załęckim bez limitu czasowego i trwał, trwał, trwał i tam on wcale nie był na przegranej pozycji. Okej, początkowo to wyglądało groźnie, jednak mimo wszystko przewaga masy. Ty masz doświadczenie pięściarskie, ale jeśli chodzi o to doświadczenie w MMA, na ile ty zrobiłeś postęp w ogóle? Na ile postawiłeś na MMA, że to jest taki twój kluczowy element?
On ostatnio mi na programie, który był nagrywany, mówił, że 3 tygodnie trenuje, a gówno prawda, bo trenuje już od prawie roku MMA, więc Zobaczymy, to jest wszystko weryfikacja. Tak jak mówiłem teraz na programie, dla mnie to nie jest nic do stracenia. Walczymy w jego formule, na jego zasadach, wszystko jest totalnie na jego zasadach i kategoria wagowa dzień przed walką. To jest luz, kategoria wagowa, ale robić limit dniu walki to jest dla mnie powalone i takie trochę frajerskie z jego strony, nie?
Powiedz mi, bo tutaj jest przewaga warunków fizycznych po twojej stronie. Z kolei ten limit wagowy to jest coś, co ci pasuje, czy ty nie lubisz w ogóle zbijać wagi?
Nie, pasuje mi ten limit wagowy, bardziej mi nie pasuje to w dniu walki i też próbowaliśmy dogadać się, żeby chociaż dał szansę, żeby do tej 11, 12, a on cały czas w uparte szedł, potem w dniu podpisywania kontraktu on sobie wymyślił, że on chce 3 rundy po 5 minut nagle z dupy, gdzie on takie farmazony gada, że on już to wcześniej ustalał, gówno prawda, bo wiedział, jak miało być, a on cały czas coś swojego dodaje, cwaniaczek. To jest cwaniaczek po prostu, wcześniej miałem jakieś z nim neutralne stosunki, ale on coś tam mi wypomina, że ja fałszywy jestem w stosunku do niego, bo gdzieś tam pisaliśmy sobie na Instagramie, a prawda jest taka, że ja mu powiedziałem, że kiedyś negocjowaliśmy coś, chciałem z nim podziałać, a on mówi, że miał wyjebane we mnie i na takiego szczocha ma wyjebane, no to kto kurwa jest tu fałszywym, wiesz co. To jest taki stereotypowy warszawiaczek, nie? Oczywiście nie mam nic do warszawiaków, ale to jest taki stereotypowy warszawiaczek właśnie, taki ponad wszystkimi, nie? I ja nie lubię takich osób, nie lubię poczutych osób po prostu, cwaniaczków.
Jak przygotowania idą w ogóle w Jeleniej Górze? Tam dobrałeś sobie skład, bo rozmawialiśmy 3 miesiące temu.
Tak, zajebiście. Teraz poniedziałek Siwy przyjeżdża do mnie, jest to dla mnie idealny sparring partner pod tego rywala Mańkut, ta sama waga, ten sam wzrost, mocno wjeżdża w nogi, zawsze już ostatnie 10 minut zrobiliśmy sobie razem treningu i sparingu, więc będę gotowy.
Psychicznie, jeśli chodzi o tak dużą arenę, jaką jest Prezero.
Ty dobrze wiesz, że ja nigdy nie pękam.
Nie, ja wiem, ale to też wiem, że nie wszyscy dobrze znoszą dużą arenę, tak?
Mi to wszystko jedno.
Do tej pory nie byłeś na dużej arenie, jeśli pamiętam.
No aż tak dużej nie byłem, ale myślę, że widownia będzie po mojej stronie w tej walce, bo każdy wie, każdy zauważył, jaką osobą jest Filipek ten cały i myślę, że doping będzie po mojej stronie.
Nie ten Filipek od rapu.
Nie, Filipek jest normalny akurat, ten to jest debil po prostu. Zbieżność imion.
Jak się czujesz we frikach w ogóle teraz, patrząc dzisiaj na program, gdzieś tam swobodnie, na początku było troszeczkę spięcie, ale coraz swobodniej.
Taka ekipa była swobodna też, więc można było pożartować, trochę beczki porobić, więc fajnie było.
No cały czas się śmialiście, ja tutaj siedziałem, obserwowałem ten program i mówię, śmieją się i się śmieją.
No, wesoło było. No bo jak z szachtą może nie być wesoło, kurwa.
<laughs> Nie no, Szachta, jak dzisiaj w ogóle twoim zdaniem wypadł w roli prowadzącego?
Wiesz co? Nie no, szachta zajebiście, szachta mógłby robić.
No garnitur miała, jak w ogóle pytania? Bałeś się, że jakieś ma przygotowane pytania specjalne?
Nie, jakie on pytania mógł mieć specjalnie przygotowane, wiesz, to też jego debiut był, więc też miał tremę. Zresztą siedzieliśmy razem, w szatni siedzieliśmy razem i tam, wiesz, tych sponsorów tłukł cały czas, więc
Miał tremę, mówił coś?
No tak, tak, no bo to trzeba wyczytać, dykcję i tak dalej.
No.
Czegoś nowego, no, w nowej odsłonie chłopak.
No.
Chłopak, można powiedzieć, z klimatu, a odnajduje się.
No odnajdzie się. Odnajdzie się moim zdaniem.
To w Jeleniej Górze? Bo dawno nie byłem, od czasu jak się widzieliśmy ostatni raz na wzgórzu, na wzgórzu.
Co w Jeleniej Górze? W sumie to bez zmian. W sumie to bez zmian. Może parę budynków nowych, ale tak to w sumie bez zmian.
Tęsknisz za Jelenią Górą, bo wracasz dzisiaj.
No wracam, kurde, jutro przegląd auta.
<laughs> Przeglądaj.
Muszę zdążyć.
<laughs> Nie chciałeś przenocować?
No gdzie, kurde, nie zdążę na przegląd wtedy, a to musi być przegląd jutro i tyle.
Oskar, nie zatrzymuję cię w takim razie, powodzenia.
Umówione.
Jeszcze troszkę czasu zostało, owocnych treningów, oby kontuzji nie było i wszystkiego dobrego w walce. Dajcie dobry pojedynek.
Spoko, dziękuję.
Dzięki.